Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj już drugi dzień naszych rekolekcji. Aniołowie w czasie próby. Wczoraj mówiliśmy o próbie aniołów, tej, która ich dotyczyła, o pierwszej próbie stworzenia. A dzisiaj przejdziemy do pierwszej próby ludzi. Żeby lepiej zrozumieć, co takiego wydarzyło się w raju, bo o tym momencie będziemy mówić, warto przyjrzeć się szerzej kontekstowi tych wydarzeń. W Księdze Rodzaju czytamy, że Pan Bóg zasadził ogród w Edenie na wschodzie i umieścił tam człowieka, którego ulepił. Pan Bóg sprawił, że wyrosły z gleby wszelkie drzewa o pięknym wyglądzie, których owoce nadawały się do jedzenia. W środku ogrodu natomiast rosło drzewo życia oraz drzewo poznania dobra i zła. Często o tym zapominamy, że w Edenie były dwa wyjątkowe drzewa. Z pierwszego ludzie mogli jeść owoce, a z drugiego nie. Teolodzy wyciągają z tego wniosek, że człowiek ze swojej natury mógł być śmiertelny, ale dzięki owocom z drzewa życia, pokarmowi od Boga, mógł tę śmiertelność pokonać. Posłuchajmy teraz, jak wyglądało pierwsze opisane w Biblii spotkanie człowieka z aniołem. Niestety nie należy ono do chlubnych, ponieważ tym pierwszym spotkaniem było spotkanie z szatanem, który pokazał się pod postacią węża. Jest to trzeci rozdział Księgi Rodzaju. A wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. On to rzekł do niewiasty: czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała wężowi: owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy, ale tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło.
Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. A wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Treść znana, może nawet umiemy ją na pamięć. I właśnie nad tym momentem chcemy się teraz chwilę dłużej zatrzymać. Z taką świadomością, że choć w kulturze przez wieki utrwalił się taki stereotyp, że to Ewa jest wszystkiemu winna, <coughs> bo to pierwsza w ogóle rozmawiała z szatanem, zerwała owoc, pierwsza skosztowała, ale słyszymy, że Adam był z nią przez cały czas i w żaden sposób nie zareagował, kiedy słyszał, że ona dyskutuje z wężem. To spotkanie nie było potajemne, nie było bez jego wiedzy, ale za jego przyzwoleniem, przy jego bierności. Więc pierwsi rodzice wspólnie odpowiadają za tamte wydarzenia. Ta scena, ta sytuacja była próbą i widzimy w niej bardzo dobrze techniki manipulacyjne stosowane przez węża, przez szatana, który jest ojcem kłamstwa. Zaczyna od postawienia zarzutu, podważenia słów Boga. Czy rzeczywiście? I pierwszym błędem Ewy jest wejście w rolę obrońcy Boga. A jak mówi papież Franciszek, Bóg nie potrzebuje być przez nikogo broniony. Ewa, ponieważ próbuje to robić, sama gubi się w faktach i odpowiadając wężowi podaje zakaz, którego Bóg nie ustanowił, ponieważ nie było mowy o tym, że ludziom nie wolno dotykać owoców z drzewa. Po tych słowach szatan już otwarcie neguje słowa Boga i staje jako obrońca człowieka, jego prawa do rozwoju, do wiedzy. Istotne są te słowa tak jak Bóg. Szatan kusi do zastosowania swojej drogi, o której mówiłam wczoraj. Ludzie zostali zaproszeni przez Boga, żeby stać się tak jak On, bo zostali stworzeni na Jego obraz. Mieli już to, do czego kusił ich diabeł, ale zdecydowali się sięgnąć po to na własną rękę. Grzechem Adama i Ewy było nieposłuszeństwo, ale patrząc głębiej, było to zwątpienie w miłość Boga. Stwórca nie miał niczego do ukrycia. Jego zakazy wynikały z uszanowania ludzkiej wolności.
A najszczęśliwsza kobieta dała się zwieść, zapragnęła więcej. Adam poszedł w jej ślady. Upadły anioł w tamtym momencie zwyciężył. I od tamtej pory ta historia się powtarza codziennie. W moim życiu również. Bo Ewa wybiera realizację swoich pięknych potrzeb, potrzeby wiedzy, zaspokojenia jakiegoś smaku, którego oczekuje, ale robi to w sposób taki, który jej nie służy. Robi to bez Pana Boga. Zastanawiające jest, dlaczego akurat poznanie dobra i zła było treścią zakazu Pana Boga. I tutaj bliska mi jest interpretacja księdza Mieczysława Łusiaka, jezuity, który kiedy komentuje ten fragment, widzi właśnie w tym troskę Pana Boga o to, żeby ludzie nie brali się za ocenianie siebie ani innych, ale zostawili to Jemu. To tak, jakby Pan Bóg mówił: dziecko, ty sobie z tym nie poradzisz. Ty naprawdę nie wiesz, co jest dobre, a co złe. Zostaw to mnie. Tak jakby Bóg wiedział, że to ludzi przerośnie, że nie będą potrafili jednoznacznie zakwalifikować czegoś jako dobre czy złe, bo tylko Bóg zna serce człowieka i zna wszystkie jego życiowe doświadczenia, zranienia, zna całą historię jego przodków. Tylko Bóg wie, co składa się na takie lub inne zachowanie, na taki wybór. I tylko On ostatecznie wie, jakie mogą być czegoś skutki i czy przyniesie to dobre owoce, czy nie. W Bożej perspektywie ciężka choroba, niezawiniona krzywda, życiowa porażka może być czymś najlepszym, co kogoś spotyka. Kłamstwo szatana objawia się w tym, że pomimo jego zapewnień nie znamy dobra i zła tak jak Bóg. Mamy tylko w konsekwencji tego pierwszego błędu nieustanny przymus osądzania, oceniania, nazywania czegoś dobrym, a czegoś złym, moralizowania. A każda taka ocena oddala nas od życia, w pewien sposób zabija nas.
Więc choć szatan zwodził, że tak się nie stanie, to jednak umarliśmy. I to podwójnie, ponieważ kolejną konsekwencją jest utrata dostępu do drzewa życia. Warto dobrze usłyszeć też powód, dla którego Bóg postanawia wydalić Adama i Ewę z raju, bo często postrzegamy to jako karę. Ale w rzeczywistości był to akt miłosierdzia. Czytamy w słowie, brzmi to tak. Oto człowiek stał się taki jak my, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. I dlatego Pan Bóg wydalił go z ogrodu Eden. Pan Bóg zrobił to, żeby ludzie nie żyli na wieki w takim stanie, do jakiego się doprowadzili. I w tym momencie śmierć jest wybawieniem, bo Bóg ma dla nas lepszą przyszłość, lepszą wieczność. Bóg nie wymierza kary pierwszym ludziom. Pozwala jedynie, żeby doświadczyli konsekwencji swojego wyboru. Na tym polega prawo wolności. Kobieta przede wszystkim doświadczy trudu i bólu związanego z rodzeniem, macierzyństwem, a także dominacji mężczyzny, od którego będzie oczekiwać miłości. Ale w tej relacji najgłębsze pragnienia jej serca pozostaną niezaspokojone. On natomiast, zamiast panować nad materią, będzie doświadczał jej oporu, ciągłego zmagania i niepowodzeń. Praca nie będzie dawała mu satysfakcji ani poczucia spełnienia. Lecz pomimo tak dramatycznej zmiany ich sytuacji, życie się nie kończy. Bóg nie przestaje ich kochać. Nadal utrzymuje ich w istnieniu. Kobieta otrzymuje imię Ewa, co z języka hebrajskiego znaczy żyjąca albo matka żyjących. Imię w kulturze wschodu oznacza istotę człowieka, cel i sens jego życia. Powołaniem więc tożsamością Ewy jest żyć i dawać życie. Bóg ustanowił też strażników drzewa życia, aniołów z połyskującymi mieczami, cherubów. Ci aniołowie nie stali więc u drzwi Edenu po to, żeby odgradzać ludziom drogę do Boga, ale ich zadaniem była ochrona ludzi przed sięgnięciem po owoc z drzewa życia.
Aniołowie żyją w ciągłej bliskości Boga, wypełniają Jego polecenia, adorują Go. A żeby ludzie mogli tak przebywać z Bogiem, muszą przejść przez śmierć. Dla ludzi okazuje się ona wybawieniem od choroby, przemocy, bólu. Staje się nową bramą do raju. Po śmierci anioł nie wita już z mieczem, ale wprowadza do nieba, bo jak mówi Apokalipsa, zwycięzcy pozwolę jeść z drzewa życia, które znajduje się w raju Boga. Ta prawda, o której dzisiaj mówię, jest trudna do przyjęcia, zwłaszcza w dzisiejszym kontekście. Nie chodzi o to, żeby biernie przyglądać się czyjemuś cierpieniu albo osobie, której ktoś bliski dopiero co umarł, tłumaczyć, że nie ma co płakać, bo Pan Bóg z tego wyciągnie na pewno jakieś dobro. Cierpienie jest cierpieniem. I my jako ludzie nie umiemy go przeżywać inaczej niż jako ludzie. To nas boli, to nas dotyka. Możemy jednak próbować czasem założyć takie Boże okulary i spróbować zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy wieczności, z perspektywy Pana Boga. Bo skoro Bóg utrzymuje swoją miłością wszystko w istnieniu i gdyby choć na chwilę przestał Go kochać, to świat przestałby po prostu istnieć. To znaczy, że również i mnie, i Ciebie, każdego z nas w tym momencie trzyma w swoich dłoniach. I w momencie śmierci z Jego strony nic się nie zmienia. Nadal kocha, nadal przyjmuje, tuli. Zależy Mu na każdym dziecku. Dlatego jest tak cierpliwy. To my żyjemy w czasie. My odmierzamy godziny, dni, tygodnie, lata. Ale jako chrześcijanie jesteśmy zaproszeni do przyjęcia perspektywy wieczności, życia bez lęku, z podniesioną głową oczekując przyjścia Chrystusa w chwale. A co z ocenianiem? Jak sobie poradzić z tym zamkniętym kołem, z tym, co nam się cały czas narzuca? O czym myślę, kiedy mówię ocenianie? Chodzi o wszystkie łatki, etykietki, skróty, którymi się posługujemy na co dzień, a które oddalają nas od siebie. Bo co się mieści pod tym, że kogoś nazywamy głupim, że kogoś nazywamy brzydkim, niedojdą?
Tak naprawdę nie wiadomo. Są to pewne skróty, którymi się posługujemy, ale sami nie wiemy, o co nam tak naprawdę chodzi. Nie tylko takie ocenianie, które wiąże się z jakimś takim negatywnym naznaczeniem, nie służy, ale również takie, w którym nam się wydaje, że sprawiamy komuś przyjemność, nazywając go wspaniałym, dobrym, nazywając go pięknym. Co tak naprawdę chcemy powiedzieć? Z pomocą znów przychodzi nam Słowo Boże i dzisiejsza scena w Ewangelii, która myślę nie bez powodu była powtórzona, bo to jest dokładnie ta, którą słyszeliśmy wczoraj. Kiedy faryzeusze chcą uzyskać na Jezusie, żeby wystawił jakąś ocenę, żeby osądził tę kobietę, która jest do Niego przyprowadzona. A Jezus schyla się, spuszcza głowę, zaczyna pisać po piasku. Daje sobie czas, zatrzymuje się, nie odpowiada automatycznie według czyichś oczekiwań, nawet nie odpowiada automatycznie w zgodzie z prawem, które nakazywało ukamienować taką kobietę. Jezus wchodzi w siebie. <coughs> Nie chce odpowiedzieć z automatu. I dopiero po czasie reaguje z takiego miejsca, które jest w zgodzie z Nim, które jest autentyczne, które objawia nam Ojca. Jeśli my chcemy zrezygnować z oceniania, czyli z takiego właśnie przyklejania łatek innym i sobie, bo tego chyba nie muszę mówić, że my sami dla siebie jesteśmy największymi krytykami, że tak jak my sami sobie w jakiś sposób dowalamy, tak nikt nie potrafi. Tacy jesteśmy wobec siebie srodzy. A chodziłoby o to, żeby żyć bardziej świadomie, czyli włączyć taką uważność. O co mi tak naprawdę chodzi? Wrócić do faktów, zastanowić się, co ja tu widzę, co ja tu słyszę, co się tu tak naprawdę wydarzyło. Zanim przejdę do interpretacji, do osądu, do wystawienia jakiejś oceny komuś, zatrzymać się na faktach i zobaczyć, co mnie to robi. Nie tyle, co komuś to robi, albo jaki ktoś jest, ale co się we mnie dzieje w związku z tym.
Taka postawa może nam pomóc, ale nie łudźmy się, że od razu się to w nas zmieni i że to ocenianie nam się jakoś magicznie wyłączy. To jest niestety pęknięcie, które będziemy nieść ze sobą prawdopodobnie przez całe życie. Życie świadome może nam pomóc, żeby nie reagować z tego miejsca oceny. Ale pewnie będziemy do tego nieraz kuszeni. Bo po pierwszym upadku świat się zmienił. Nastąpiło to pierwsze, najgłębsze pęknięcie. Jedność została zerwana, pojawił się wstyd, lęk, przerzucanie odpowiedzialności. To nie ja, to ona, to nie ja, to wąż. Dobrze to też znamy. Czy Bóg był tym zaskoczony? Teolodzy twierdzą, że brał to pod uwagę, stwarzając ludzi jako osoby wolne, ale nie stwarzał człowieka dla grzechu, z założeniem, że człowiek zgrzeszy. Bóg jest miłością. Stworzył nas do relacji ze sobą, która zakłada wolność. Nie byłby szczęśliwy, posiadając niewolników. Miłość Boga jest wieczna, stała i nie zależy od tego, czy popełnimy grzech, czy nie. Nic nas nie może od niej odłączyć. Dowodem na to jest zachowanie Boga wobec ludzi po grzechu. Bóg ich szuka, choć przecież nic nie jest przed nim ukryte. Doskonale wie, gdzie Adam i Ewa się ukryli. Ale daje Adamowi czas, żeby pozbierał myśli. Bóg go nie zaskakuje w krzakach, woła z daleka. I już w momencie, w którym człowiek wszystko zepsuł, Bóg wychodzi mu naprzeciw z lekarstwem, obietnicą ratunku. Potomkiem Ewy, który zmiażdży głowę węża, jest Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi. W nim dokona się pojednanie, całkowite wyzwolenie z wszystkich konsekwencji grzechu. To rajskie drzewo życia, którego strzegą cherubini, było zapowiedzią krzyża Chrystusa. A Jezus, który na nim umarł, jest owocem z tego drzewa. I to On nam zapewnia życie, które jest pokarmem na życie wieczne. Za chwilę tutaj dokona się największy cud na ołtarzu. Chleb i wino staną się ciałem i krwią Chrystusa. I ci z nas, którzy są w stanie łaski uświęcającej, mogą podejść i spożywać pokarm na życie wieczne. Sam Jezus powiedział: kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne.
Czas Wielkiego Postu i rekolekcji to jest ten czas, kiedy pozwalamy się znaleźć Jezusowi, odszukać się w tych naszych krzakach. Warto siebie dzisiaj zobaczyć, przed czym się chowam, za czym się chowam, czego nie chcę dzisiaj pokazać Panu Bogu, do czego On mnie zaprasza. I chcę zakończyć przypomnieniem jeszcze jednej dobrej nowiny, że w tych naszych próbach nie jesteśmy sami, że Bóg, kiedy zamknął bramy raju, nie pozostawił ludzi na ziemi samych, tylko dał im aniołów jako przewodników i posyła przed nami swojego anioła. Dlatego chciałam jeszcze zaśpiewać piosenkę, której tekst jest wzięty z Księgi Wyjścia, który właśnie o tym mówi. Oto ja posyłam anioła przed Tobą, aby Cię strzegł w czasie drogi Twej, w czasie drogi Twej i doprowadził Cię do miejsca, które ja wyznaczyłem Ci. Szanuj go, bądź uważny na jego słowa, szanuj go, bo moje imię jest w nim, bo moje imię jest w nim, bo moje imię jest w nim, jest w nim, bo moje imię jest w nim, bo moje imię jest w nim, bo moje imię jest w nim, jest w nim. Szczęść Boże.